On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Czemu masz suchego karalucha?
Jestem sucha jak bułka paryska.
Weź go do pyska, bo mi z niego tryska.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Czemu masz suchego karalucha?
Jestem sucha jak bułka paryska.
Weź go do pyska, bo mi z niego tryska. Ale z ciebie podła świnia, jesteś sucha jak pustynia. A liczyłem na fontannę, miałem cię za fajną pannę. Mam nadzieję, że zaleje, ona leży i się śmieje, bo jest sucha jej poducha. Chciałem bzykać jak mucha, to nie rucha, ten jest gej, tylko jak tu ruchać tej. Sucha kurwa jest jak chrupki, może wsadzę jej do dupki. No i lipa ją to boli, cypi ściśnie popierdoli. Ni w kakao, ni w piździsko, a już byłem tak blisko.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.